Witajcie! Dziś zajmiemy się demakijażem twarzy przy użyciu naszego odżywczego olejku do mycia każdego rodzaju skóry Comfrey. Nasza nowość, znajdziecie ją już w sklepie. Jak widać, jestem w pełnym makijażu i dziś zacznę swój demakijaż właśnie od użycia olejku. Pokażę Wam, jak możecie to zrobić samodzielnie, nie mając umiejętności masażysty i kosmetologa, tak aby bezpiecznie zmyć to, co na twarzy nam się zebrało podczas całego dnia, no i oczywiście makijaż. Na początek myję dłonie i zwilżam twarz wodą. Następnie aplikuję niewielką ilość olejku na dłonie. Staram się, aby poleciał on tylko na opuszki, bo tylko tych części dłoni będę używać, a reszta nie musi mieć kosmetyku tak mocno na sobie. Delikatnie rozmasowuję olej na całej twarzy. Najpierw go aplikuję zawsze od środka do zewnątrz. Jak widzicie, robię to od góry do dołu, aż do brody i do szyi, bo tutaj także zanieczyszczenia i makijaż lubią się odkładać. Pamiętajcie, od środka do zewnątrz i lekko ku górze. Kolistymi ruchami, używając opuszków, wcieram w kosmetyk w twarz, tak aby delikatnie, ale skutecznie rozpuścił makijaż. Pamiętajcie, aby nie robić tego za mocno. Te ruchy muszą być, owszem, zdecydowane, ale nie zbyt duży nacisk. Ok. W ten sposób możecie być pewni, że nie zrobicie sobie żadnej krzywdy. No to ma być przyjemne. Teraz oczy. Pewnie jesteście trochę zaskoczeni, że nie boję się używać olejku do demakijażu, olejku do mycia bezpośrednio do oczu. Rozumiem Wasze obawy, ale niepotrzebnie. Olejek został przebadany i stworzony tak, żeby nic nie szczypało i żeby rozpuścił nawet wodoodporny tusz. Rozmywam twarz takimi kolistymi ruchami. Delikatnie, ale zdecydowanym ruchem najeżdżam również na rzęsy, żeby rozpuścił to, co się na nich znajduje. I znów zwilżam delikatnie dłonie i przechodzę dalej do demakijażu oczu. Jest to dla mnie o wiele bardziej komfortowe, niż gdy muszę trzeć oczy płatkiem kosmetycznym. One są wtedy dużo bardziej podrażnione. Tutaj delikatnie opuszki i olej robią swoją robotę. Już widać delikatnie odwróconą pandę, czyli już się pojawia ten efekt rozpuszczenia się tuszu do rzęs. No dobrze, ja to sobie będę zmywać, a Wam co nieco opowiem o składnikach naszego olejku myjącego, bo są warte uwagi. Jednym z głównych składników aktywnych jest tripelargonin, delikatny biodegradowalny emolient, który otrzymywany jest z nasion ostropestu plamistego.
Wzmacnia on naturalną barierę ochronną skóry, tworząc na jej powierzchni niewidoczny film. To jest szczególnie ważne teraz w okresie jesienno-zimowym, który się zbliża, bo ta skóra jest dużo bardziej nawilżona. A jak wiemy, zmieniające się warunki atmosferyczne sprzyjają temu, żeby była przesuszona. Także tu mamy taką alternatywę. Ogranicza on nadmierne odparowywanie wody z naskórka. Nie pozostawia też wrażenia tłustości, choć to olej, ale to takie bardziej jedwabiste odczucie na skórze. Ponadto olejek ma w swoim składzie olej ze słodkich migdałów, który poprawia funkcjonowanie i wygląd skóry i regeneruje komórki. Co ważne, wzmacnia włókna kolagenowe, działa przeciwutleniająco i również nawilża. Wykazuje właściwości przeciwzapalne, a dzięki obecności witamin takich jak A, E, B i D dogłębnie odżywia skórę, nadając jej zdrowy, promienny wygląd. Ponadto w składzie mamy też olej z pestek winogron, który wzmacnia błonę komórkową, poprawiając kondycję naskórka. Jest bogaty w niezbędne, nienasycone kwasy tłuszczowe. Kwas linolowy i kwas A-linolowy, które uelastyczniają skórę i wzmacniają jej barierę ochronną. Mamy też oliwę z oliwek, która posiada wysoką zawartość nienasyconego kwasu oleinowego. Również zawarte są w niej witaminy takie jak A, E, F, działające na skórę odżywczo i łagodząco. Ponadto znajdziecie w nim też olej z nasion słonecznika, witaminę E, ekstrakt z liści brzozy białej, wyciąg z kwiatów lipy, które działa, wyciąg z kwiatów lipy, który działa niezwykle kojąco i łagodząco. Co ważne, jest źródłem składników aktywnych, a zawarte w nim olejki eteryczne i flawonoidy, a także witamina C i P P wykazują silne działanie przeciwrodnikowe. Wszystko to spowalnia procesy starzenia się skóry, czyli wasz olejek działa ponadto odmładzająco. Jest idealny do pielęgnacji suchej i zmęczonej skóry. No i cóż, ważny ekstrakt z korzenia żywokostu. Zawiera alantoinę, śluzy, garbniki, fenylokwasy, a także alkaloidy. Te dziwne słowa, <laughs> nie martwcie się, przyspieszają gojenie ran, stymulują regenerację tkanek, skutecznie łagodzą wszelkie podrażnienia, także pobudzają mechanizm obronny skóry. Ponadto w olejku znajdziecie również wyciąg z kwiatów nagietka lekarskiego i ekstrakt z liści rozmarynu, który jest świetnym antyutleniaczem. No dobrze, no to przejdźmy do dalszej części pielęgnacji. Na sam koniec biorę kawałek papierowego ręcznika, możecie to zrobić również specjalnym bawełnianym ręcznikiem do twarzy. Po prostu zmywam resztki produktu, tak aby zostawić skórę czystą. I na koniec powtarzam tę czynność, czyli jeszcze raz wodą i jeszcze raz zmywam wszystko ręcznikiem. Ok, w ten sposób twarz jest oczyszczona bardzo dogłębnie z makijażu. Gdy widzę, że makijaż jest już w pełni rozpuszczony, schylam się i nad strumieniem wody zmywam resztki kosmetyku wraz z wodą.
Następnie jeszcze jedno spojrzenie, gdzieś trzeba poprawić i powtarzam tę czynność. Tak przygotowana twarz jest idealna, aby nałożyć na nią płyn micelarny i zmyć jeszcze wszystko to, co nam zostało, a następnie stonizować. Te trzy kroki demakijażowe są niezbędne, aby krem, który nałożymy na twarz, mógł zadziałać. Pamiętajcie, dzięki za uwagę, do zobaczenia.